Cześć, nazywam się Monika Wojtysiak i od dwudziestu trzech lat wspieram ludzi w rozwoju. W dwa tysiące dziewiętnastym roku powstała marka Power PRIS, Inspirujemy do rozwoju. W Power PRIS podchodzimy do naszych klientów procesowo. Ważne dla nas jest to, aby rzeczywiście organizacje i dane osoby przechodziły transformację. Nie chodzi o to, aby przeprowadzić jednorazowe szkolenie, które podniesie na chwilę motywację, a później wszyscy o nim zapomną. Chodzi o to, żeby jednak dokonywać takich realnych zmian, realnych zmian w myśleniu, w działaniu, e, w zachowaniach, ale przede wszystkim w postawie lidera i w postawie zespołu. Power PRIS to nie produkt, Power PRIS to rozwój, a rozwój to proces. Zapraszam do kontaktu. Monika Wojtysiak, Power PRIS, inspirujemy do rozwoju.